Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale Renne Taro, a w szczególności witam um, strzelców. W tym momencie chciałabym pozdrowić Natalkę. Hi Natalii, w końcu doczekałaś się strzelca. Um, zapraszam Was do y, wysłuchania horoskopu tygodniowego um, od jedenastego do siedemnastego maja dwa tysiące dwudziestego roku. Jak widzicie, karty mam już rozłożone na stole z tego względu, że nie, nie chciałam zabierać Wam czasu z tasowaniem, z rozkładaniem, to bardzo dużo czasu zajmuje. Nie chciałabym, żeby ten filmik trwał długo, bo się później po prostu długo wgrywa na, na kanał. Rozkład mamy, składa się z trzech, z trzech rzędów. Pierwszy rząd będzie nam mówić o ogólnej energii, jaka czeka strzelców w tym tygodniu. Na samej górze tutaj, co mamy, widzicie te karty, to są karty dopytane, żeby jak najwięcej wyciągnąć, co nam karty chcą przekazać. W drugim rzędzie mamy pokazane, co dobrego strzelców spotka w tym tygodniu. W trzecim rzędzie karty nam pokazują, czego strzelce nie powinni robić w tym tygodniu. I też mamy karty tutaj dopytane na samym, na samym dole. Widzę, że rozkład jest bardzo, bardzo pozytywny dla strzelców. Chyba, chyba żaden ze znaków do tej pory nie miał tak pozytywnego rozkładu. Początek tygodnia zaczyna się od, od dobrych wiadomości. Ktoś nadciąga, rycerz na białym koniu nadciąga mm, z kielichem, z dobrymi wiadomościami. To będą dobre wiadomości, bo widzę dużo radości. Będziecie czuć się, mam na myśli panie strzelczynie, będziecie czuć się, jakbyście miały wiatr we włosach. Może to będzie propozycja randki. Może ktoś się pojawić, no właśnie jakiś, jakiś kawaler, jakiś, jakiś rycerz na białym koniu z kielichem wkroczy w wasze życie, a wy poczu-, poczujecie wiatr we włosach, będziecie fruwać jak ta dziewczynka na tym latawcu z motylem. Bardzo, bardzo pozytywnie. Tutaj mamy jeszcze króla mieczy, być może to osoba być z, ze znaku z trygonu powietrza, wodnik, waga, bliźniak. Niekoniecznie, ale może tak być.
Dalej jeszcze um, widzę um, propozycja pracy. Może właśnie to niekoniecznie, niekoniecznie może chodzić o, o jakieś sprawy randkowe. Jednych może właśnie dotyczyć sprawy randkowe, innych z kolei być może dostaniecie jakąś propozycję pracy, nowej pracy, z czego będziecie bardzo, bardzo zadowoleni. Bo mamy tutaj asa buław i dziesiątka monet. To dla nas te karty mówią właśnie o, o pracy, albo może w końcu dostaniecie wiadomość, że możecie wrócić do pracy, bo w dzisiejszych czasach wiem, wiadomo, że nie wszyscy pracują przez, przez taką sytuację, jaką mamy. Być może ktoś się odezwie i, i po prostu mówią nam, że po prostu możemy już wrócić do pracy. Karta asa buław mówi nam o działaniu. Albo to może być propozycja do nowej pracy, albo to będzie właśnie powrót do swojej pracy, z czego będziecie bardzo zadowoleni. Tak i tutaj też widzę bardzo y, przyjemnie mamy kartę Princessę Kubków, która właśnie y, jest w takim przyjemnym nastroju. Bardzo przyjemnie, bardzo przyjemnie. Tak naprawdę wiosennie, tak, tak milusio. No to w takiej energii widzę, że y, będziecie, drogie strzelce. Na sam koniec tygodnia widzę jakiś nie, nieprzyjemny akcydent. Ktoś wkroczy nagle do waszego życia, też może być z trygonu powietrza, niekoniecznie, ale być może. Mamy rycerza mieczy, ta osoba jest, wkroczy nagle do waszego życia i po prostu narobi tylko zamieszania. Tu będzie, tutaj jeszcze mamy siódemkę mieczy. Ta siódemka mieczy o, prześladuje wszystkich, dosłownie wszystkich. Zrobiłam już tyle rozkładów, to chyba w, u każdego znaku zodiaku pojawiła się siódemka mieczy. Nie wiem, prześladuje w tym tygodniu. Siódemka mieczy prześladuje i, i wieża prześ-, prześladuje wszystkich. Nie wiem, co jest w tym tygodniu. Mm, takie dwie nieładne energie. Także wracam do tego rycerza mieczy. Yy, tak jak wspomniałam, może wpaść nagle, narobić zamieszania. Może to być osoba z przeszłości, co właśnie może mówić nam o tym siódemka mieczy, że po prostu wpadnie, narobi zamieszania, hałasu, szumu i jak wpadnie, tak wypadnie. A wy zostaniecie jakby w takiej zadumie, w takim, w takim przemyśleniu, dlaczego, po co, co się stało, po co ta osoba wracała. Nie wiem, będziecie szukać wyjścia być może z tej sytuacji, z tej nieciekawej sytuacji, bo właśnie na samym końcu ktoś, na samym końcu tygodnia ktoś was może zdenerwować.
Może chodzić o jakąś kradzież, nie wiem, uważajcie na ulicy, żeby właśnie nagle ktoś do was nie podbiegł, nie wiem, torebki nie wyciągnął, telefonu wam nie ukradł. Też miejcie na to uwagę. Może nawet na ulicy ktoś was zaczepić i po prostu wam e, nakrzyczeć, nie wiem, e, możecie usłyszeć trochę niemiłych słów na swój temat i będziecie później tak zamknięci w sobie i się zastanawiać, dlaczego. Mm, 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 mm. Także miejcie uwagę na, na takie, takie nagłe, nagłe osoby, które się pojawią w waszym życiu. Jeżeli to jest ktoś z przeszłości, to po prostu odcinajcie takie osoby od siebie, bo one są nam niepotrzebne, żeby nas denerwować. W następnym rzędzie przejdźmy do drugiego rzędu. Co dobrego was czeka w tym tygodniu? Na dzień dobry mamy dziesiątkę mieczy i asa mieczy. To tak jak wspomniałam, jeżeli taka osoba się pojawi, taka nerwowa osoba z przeszłości być może, to po prostu w tym tygodniu uda się dla was zakończyć relację z tą osobą, odciąć się od niej. To dla was pójdzie na korzyść. Yy, Możecie ją zablokować w asie mieczy. To jeżeli chodzi o tą osobę, albo ogólnie może chodzić o to, że jakaś osoba może jest w waszym życiu, która jest właśnie uciążliwa dla was, nieuczciwa wobec was, chociaż tego ja nie widzę tutaj w rozkładzie. Karty nam tego nie pokazały, na, sam, na samym końcu tygodnia nam pokazały takie, takie nerwowe coś, nerwowość. Yy, ogólnie, co, co by wam nie służyło z kimś, to po prostu w tym tygodniu wy zdecydujecie zakończyć to raz na zawsze i to dla was będzie na, na waszą korzyść. Odetniecie się od tej osoby w końcu. Nie wiem dlaczego, dla mnie się pokazuje w dwóch kartach wodnik. Zarysował mi się wodnik. Może macie kogoś, yy, kogoś w swoim życiu z tego yy, wodnika po prostu. Też może dla nas te, te karty mogą nam mówić dziesiątka mieczy, as mieczy. Jeżeli ktoś zdaje jakieś egzaminy, to dziesiątka mieczy z asem mieczy mówią nam, że, że uda się wam zdać pomyślnie. Może ktoś ma właśnie, jeżeli będzie chodziło o pracę, jeżeli będzie nowa praca, to podpiszecie pomyślnie papiery, czy przedłużycie umowę o pracę pomyślnie. Te karty mówią w tym sensie, że to będzie pomyślnie. No i w sumie ten rząd mamy taki, co dobrego was spotka, to to, to właśnie jest na dużym plusie. Być może będziecie dążyć do jakiejś prawdy w asie mieczy, to też znajdziecie tą prawdę.
Dalej mamy kartę, kartę gwiazdy i znowu rycerz kielichów. Po raz drugi u nas po, po, pojawił się rycerz. Panie strzelczynie będą w tym tygodniu otoczone wianuszkiem mężczyzn. Duże powodzenie będziecie mieć, drogie, drogie panie. Być może spotkacie osobę, którą już znacie, bo karta gwiazdy mówi nam, że może byliście oddaleni od siebie, albo jesteście na odległość i ta osoba się pojawi w tym tygodniu. Może ta osoba dla Was się przyśnić. Karta gwiazdy mówi nam o śnie. Może marzycie o tej osobie, marzycie o takim król, rycerzu kielichów. To po prostu być może wyśnicie taką osobę i się taka osoba pojawi. Dalej mamy jeszcze szóstkę buław, która mówi też nam o zwycięstwie. O tym, że ktoś będzie Was, drogie panie, adorować. Ktoś będzie się starać o Wasze względy. Także będziecie tu adorowane, tym bardziej, że tutaj też jeszcze nam pokazują, pokazuje, jak na tej karcie mamy księżniczki kielichów, że też jest zadowolona w takim miłym nastroju, tak jakby byłaby adorowana, że będziecie wąchać kwiatki, fruwać jak, jak ta dziewczynka z motylem. Także bardzo, bardzo, bardzo pozytywnie, bardzo pozytywnie. Dalej mamy właśnie, tak jak wspomniałam, szóstkę buław i arcykapłankę. No właśnie, i wrócę do asa, do asa mieczy. Jeżeli będziecie dążyć do jakiejś prawdy, bo arcykapłanka jest osobą ukrytą, w ukryciu, coś jest dla was niejasne, to w tym tygodniu dla was z sukcesem uda się odkryć jakąś tajemnicę, coś wyjdzie na jaw. Jeżeli kobiety zajmują się ezoteryką, wróżeniem z kart, no to widzę, że też pójdzie Wam pozytywnie. Szóstka buław nam o tym mówi, że w dobrym kierunku idziecie, że po prostu uda się Wam sukces. Tu jest sukces w szóstce buław. Jeżeli ktoś zajmuje się jakąś nauką, jakąś um, uczycie się czegoś, <clears throat> przepraszam, to też uda się Wam egzaminy jakieś, tak jak wspomniałam, to też z sukcesem powinniście zdać. W ogóle w tym tygodniu Będziecie mieć um, wyostrzoną intuicję. Słuchajcie swojej intuicji, um, intuicji, bo arcykapłanka nam mówi o, o dobrej intuicji. Jeżeli coś Wam podpowiada w środku wasza intuicja, to róbcie to. Tutaj właśnie to zyskacie na tym. Też sny dla Was mogą dużo podpowiadać w tym tygodniu. To też przyglądajcie się na sny. Mogą być bardzo znaczące. Możecie dostać jakąś podpowiedź na, na jakiś temat. Może coś was, coś was męczy, nie wiem, szukacie jakiejś odpowiedzi do jakiejś zagadki, to po prostu możecie dostać takie podpowiedzi w snach lub słuchajcie, yy, słuchajcie swojej intuicji, w czym mówi nam arcykapłanka. To, to, to jest bardzo mm, pozytywne. Co tu jeszcze, co tu jeszcze dla Was mogę wyczytać? Dobrze, przejdźmy do trzeciego rzędu. Czego nie powinniście robić w tym tygodniu? No to też na dzień dobry mamy pozytywne karty. Dziesiątka kielichów, król buław i trójka monet. No to dziesiątka kielichów jest bardzo pozytywną kartą. Król buław to yy, strzelec. To po prostu panowie strzelcy są w swojej energii. Lub ogólnie my wszyscy strzelcy jesteśmy w swojej energii. Dlaczego one wypadły, te karty dla nas w pozycji, czego nie powinniśmy robić? To w sumie nie wiem. Może nie powinniście robić jakiegoś remontu? Trójka, trójka pentakli nam mówi o tym, bo tu jest przedstawione, jak mężczyzna maluje. To po prostu być może nie powinniście robić jakiegoś remontu. Albo też właśnie teraz się przyjrzałam na te karty, bo są pozytywne, nie mogę niczego tutaj odszukać negatywnego, żeby czego tu nie robić. Właśnie zauważyłam na tych dwóch kartach, jak na dziesiątce kielichów siedzą dwie kobiety na ławeczce. Król, de, król buław też siedzi na ławeczce, na tronie. Być może tu karty chcą pokazać, przekazać, dać taki przekaz, żebyście nie siedzieli na... Żebyście po prostu nie siedzieli na tyłku. Ruszcie się, zróbcie coś. Bo tu jest właśnie dużo siedzenia. Właśnie, teraz mamy kwarantannę. Większość ludzi siedzi w domu, nudzi się.
Jest ładna pogoda, być może karty nawołują, nie siedź w domu, rusz się, zrób coś. Być może poszukaj sobie jakiegoś hobby, tak jak tutaj mamy w trójce denarów, mężczyzna maluje obraz. Może wy poszukajcie jakiegoś swojego hobby, co kiedyś robiliście, co, co już to dawno zostawiliście, dlatego że nie, nie mieliście czasu na swoje hobby. No to teraz, jeżeli macie dużo czasu, jeżeli nie pracujecie, dużo siedzicie, to po prostu karty was nawołują, żebyście coś zaczęli robić. Żeby właśnie nie siedzieć, bo tutaj nic więcej nie mogę wyczytać z tych bardzo pozytywnych kart. Też może jeszcze być y, król y, buław. Mężczyzna jest dominujący w domu. Być może to jest y, dla mężczyzn, panów strzelców, żeby nie dominowali tak nad swoją rodziną, żeby troszeczkę popuścili, dali trochę luzu. W sumie on nie jest groźny na tym, na tej karcie, siedzi spokojnie, ale to tylko tak wspominam, tak. Dalej mamy kartę rycerza mieczy. Rycerz mieczy po raz drugi nam się pojawił. Wredo tata. Ech, właśnie i mamy rycerza mieczy, mamy króla kielichów i ósemkę mieczy. Z tego co widzę, no to właśnie nerwowa osoba to jest właśnie rycerz mieczy. Być może karty nam chcą przekazać, żebyśmy nie byli nerwowi, żebyśmy nie dążyli po trupach do celu, a byli bardziej spokojni, bardziej, bardziej iść właśnie prostolinijnie i bardziej spokojnie podchodzić do może do jakiejś tam sytuacji, nie, nie atakować kogoś y, nerwowością, a po prostu z takim, z takim spokojem iść, z takim uczuciem może. Nie być ner- nie, żebyśmy nie byli nerwowi, drodzy strzelcy. Jeżeli właśnie wpadnie taka osoba, taki rycerz mieczy i narobi wam zamieszania, zdenerwuje was, to po prostu nie trzymajcie tego w sobie. Karta ósemki mieczy mówi, nie bierzcie tego do głowy, nie przeżywajcie tego, nie, nie zamykajcie się przez taką osobę, która wpadnie przypadkowo i wam nabluźni, nie wiem, bo taka osoba to po prostu nie przebiera w słowach, taki rycerz mieczy. To po prostu karty nam nawołują, nie bierzcie tego do, do serca, do głowy, nie przejmujcie się tym, po prostu odpuśćcie to. Nie warto się przejmować takimi ludźmi.
Dalej mamy kartę wieży. Tak jak wspomniałam na samym początku, karta wieży chyba u wszystkich znaków się pojawiła w tym tygodniu. No jeszcze mi zostało trzy znaki chyba do zrobienia, ale jak do tej pory to chyba każdy jeden znak miał wieżę. To tak na sam koniec mamy wieżę, mamy szóstkę kielichów i mamy kartę świat. Z tego, co widzę, czego nie powinniście robić, drodzy strzelce, to być może jeżeli ktoś wróci do Was z przeszłości, o czym mówi karta, karta szóstki kielichów, to być może um, nie, nie wyrzucajcie tej osoby, może nie kłóćcie się z tą osobą, o czym mówi karta, karta wieży. Nie odcinajcie się od niej, nie zamykajcie jej jakby, nie zamykajcie przed nią drzwi, o czym mówi karta świat. To jest jakby zamknięcie etapu. No to karty nam nawołują, nie róbcie tego, nie zamykajcie się przed tą osobą. Też jeszcze może być taka sytuacja, że spotkacie się z kimś przypadkowo, z kimś z przeszłości. Być może tu akurat karta pokazuje, że kobieta widzi mężczyznę, który obejmuje inną kobietę. Być może tak właśnie też się zadziać, że po prostu spotkacie kogoś lub zobaczycie w social mediach, o czym mówi nam karta świat. Może jakieś zdjęcia zobaczycie swojego e, byłego z jakąś kobietą i was może to zaboleć, zdenerwować w karcie wieży. No to też karty jakby mówią, nie odpuść to, nie, nie denerwuj się. Mm, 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 mm. No karta wieży, tak jeszcze, jeszcze wspomnę, sama karta wieży mówi, uważajcie w domu na, na prąd, na elektrykę, wyłączajcie wszystko z domu, bo może być problem właśnie z elektryką. Wyłączajcie wszystko z kontaktów, jak wychodzicie z domu, żeby nie było jakiegoś zwarcia, spięcia elektrycz- z elektrycznością, tu jakieś przewody, nie wiem. Tu jest właśnie to wyraźnie pokazane, żebyście właśnie uważali na to. Hmm. Chyba to tyle, drogie strzelce. Tyle mogłam wyczytać z tego horoskopu. Mam nadzieję, że Wam się horoskop yy, spodobał, bo nie jest, nie jest zły, naprawdę jest bardzo miły, bardzo sympatyczny, milusio, milusio. Dużo widzę, będzie się dziać, dużo adoratorów yy, będziecie mieć, drogie panie.
Panom strzelcom nie widzę tu żadnej kobiety, niestety, nie pokazała się nam, ale to nie znaczy, że wy nikogo nie, nie znajdziecie. Jedynie mamy arcykapłankę z kobiet chyba. To, to po prostu tak. No tutaj jeszcze mamy księżniczkę kielichów, jakąś młodą osobę, ale ogólnie horoskop wyszedł pozytywny. Mam nadzieję, że to wszystko pozytywne, co tutaj widzimy, że to się dla Was sprawdzi. Jak się dla Was horoskop podobał, to proszę zalajkujcie, dajcie mi znać w komentarzach, jak, jak u Was sytuacja wygląda, czy się coś sprawdziło. Jeżeli macie ochotę, za, zasubskrybujcie mój kanał. Mam nadzieję, że yy, mam nadzieję, jestem pewna, w następnym tygodniu znowu się zobaczymy. W następnej tygodniówce. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia, do zobaczenia yy, w następnym tygodniu. Trzymajcie się, strzelce, cieplutko. Pa, pa.